Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie 500 000 monet, 10 potek many, 10 potek życia, 300 diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez Was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Rywalizacja żywiołów, kolor światłość, pierwsze tego typu wydarzenie. Jak je pokonać, jak je przejść, jak jest zrobić je łatwiej. Pierwsza ważna rzecz, można używać tylko i wyłącznie koloru żółtego, więc musicie tego koloru mieć żółtego dużo, albo musicie go oszczędzać. Za chwilę powiemy, jak to zrobić. To po pierwsze. Po drugie, każdej postaci, chyba że jest z tego wydarzenia, można używać kilka razy, a jeżeli nie jest z tego wydarzenia, to dwa razy. Zaraz dokładnie się przekonamy ile. Tutaj gdzieś chyba to było napisane. Jeżeli jest bohater z tego super wyzwania, to można go używać 5 razy. Jeżeli nie, to 2 razy, więc zakładajmy, że wszystkich bohaterów można używać po 2 razy. Czyli mamy 50 postaci po 2 razy, czyli potrzebujemy mieć przynajmniej 25 żółtych postaci. Co dalej? Ważne jest to, że wszystkie kolory, niezależnie jakimi pójdziecie, czyli jeżeli macie klocki niebieskie, czerwone, zielone czy fioletowe, jeżeli je ściągacie, to one i tak zamieniają się w żółte oddziały i zadają jakieś obrażenia. Oczywiście zadają obrażenia mniejsze niż jeżeli macie złożone żółte klocki ze sobą. Co jest jeszcze ważne? To jest tu gdzieś napisane. Co jest jeszcze ważne? Jest coś takiego jak chaos żywiołów u góry, czyli zmienia 7 losowych zwykłych tarcz na światłość. Czyli jeżeli odpalicie chaos żywiołów, to 7 tarcz na waszej planszy zmieni się na kolor żółty. Co trzeba zrobić, żeby chaos żywiołów odpalić? Ano trzeba odpalić 14 klocków. Trzeba połączyć 14 tarcz światłości, ale teraz to jest ważne. Musicie je samodzielnie połączyć. Czyli jeżeli połączycie 3 tarcze światłości, a potem macie kombo i lecą kolejne tarcze światłości, to one, ja już zauważyłem, przynajmniej u mnie tak było na początku, nie wchodziły w ten chaos żywiołów. Więc to musi być 14 połączone pierwszym ruchem tarcze. Więc jeżeli, tutaj jest ważna sytuacja, jeżeli macie sytuację, że możecie połączyć na przykład 3 klocki czerwone i potem widzicie, że z tego wam się zrobią 3 żółte, to jeżeli macie taką możliwość, to najpierw połączcie 3 żółte. Bo w pierwszej sytuacji nie zaliczy wam tych 3 klocków do chaosu żywiołów, w drugiej sytuacji jak połączycie je samodzielnie paluszkiem swoim, to połączy. Co jest ważne? Ważne jest to, że można używać dużo więcej artefaktów. I teraz, co zrobić, jeżeli macie mało żółtych postaci, czyli nie macie ich 25? Po pierwsze, zachowujcie najlepsze postacie na koniec, czyli te 5 czy 10 postaci zachowajcie na ostatnie 4 levele sobie. Ważne, żeby w każdym z nich był lekarz i najlepiej, powtarzam najlepiej, żeby to był lekarz leczący po nas stan, czyli albo żeby to była świnia, ja już tu wam nie pokażę chyba, U mnie świnia czeka jedna na zrobienie, więc albo, znaczy zrobienie, na ruszenie, albo żeby to była świnia, albo Wang Yuanji, niech to będzie, albo bardzo dobra też jest i używałem wbrew pozorom na 6. poziomie Rekhetre. Ona też podnosi ponad stan. Jeżeli nie macie, no to jest już troszkę trudniej. Wtedy trzeba bazować na postaciach, które tworzą minionki. Ja miałem bardzo trudny 7. i 8 level, ponieważ poszedłem kompletnie bez leczenia, ale miałem Onatel. Ona chyba ma, jeżeli się nie mylę, 4% leczenia ze spoiwa żywiołów, więc zawsze mnie troszkę podleczała, ale miałem też na przykład Motegę, który robił minionki na mnie i miałem też, kogo tam jeszcze miałem? Miałem też, no Nate miałem. Generalnie powodowałem, że dzięki Motedze, że przeciwnicy cały czas mieli 50% oślepienia, a Inari dawała mi 50% obrony, co dawało taki kombos, że generalnie no 9 na 10 strzałów we mnie przeciwnikowi nie wchodziło. I teraz pamiętajcie, że pierwszych etapów nie musicie przechodzić pełnym składem. Możecie sobie wziąć, na przykład zrobić taki myk, czyli wziąć sobie, no nie wiem, Candy, Boleczy, Poppy i wróżkę. Teraz będą mi tu pisali po złości. I jedna ważna rzecz. Gotowe? Ponieważ jest dużo więcej artefaktów, weźcie sobie jakieś wskrzeszenie, tu ten mi niepotrzebny, to powinniście sobie wziąć albo zrobić taki artefakt. Artefakt? Artefakt. Taki artefakt. <laughs> Język mi się plącze. Taki artefakt jak tytanowa tarcza. Cel i pobliscy bohaterowie odbijają efekty ze statusu, umiejętności specjalnych oraz 100% obrażeń w kierunku atakującego przez 4 tury, czyli przez 4 tury nic wam nie mogą zrobić. Tak? To jest mega ważne. No tutaj piszę, że bohaterowie niższej rangi odbijają mniej obrażeń, bo pewnie jakiś stary film zobaczycie, że <laughs> brało się trójki albo nawet jedno gwiazdkowe postacie, dawało tarczę i na Tytanie się robiło po sto kilkadziesiąt tysięcy punktów, bo Tytan sam siebie zabijał tak naprawdę. Ale to jest mega ważna rzecz, której potrzebujecie. Moim zdaniem na pewno eliksir uzdrawiający, na pewno zwój regeneracji może być na jedno, może być na wszystkich członków, to już jak wolicie. Może być mana, powinna być, bo jak wam czegoś zabraknie, to możecie się z maną podciągnąć. I właśnie ten artefakcik, tutaj tytanowa tarcza. Pamiętajcie, że on działa na trzech cel i pobliscy bohaterowie, więc nie warto brać więcej niż 3 postacie, bo odpalacie wtedy na Candy tytanową tarczę i przetrwacie kolejne tury. Zobaczcie, możecie wziąć 10 takich tarcz. To jest bardzo, bardzo dużo. I to jest najprostszy sposób na przechodzenie tych etapów. Możecie spróbować na początku pójść z dwoma postaciami. Nie wiem, czy to wydoli, ja nie próbowałem, ale jest taka szansa. I jeżeli macie
Mniej postaci niż te 25, no to w ten sposób możecie iść. Bierzecie sobie 3 postacie, tarcze i w pierwszych dwóch etapach oszczędzacie dwie postacie. W kolejnym, trzecim i czwartym etapie oszczędzacie dwie postacie. Tu już nie potrzebujecie 25 postaci, tylko 21. I tak samo możecie robić na dalszych etapach, na przykład z czwórkami czy z piątkami, żeby dojść do ostatniego etapu na maksa uzbrojonym.
To jest mój pomysł na to, jak przejść te etapy. Nie wiem, czy jeszcze Wam to w czymś pomoże, czy jest już za późno, bo dajmy na to, dostaliście w dupę i nie możecie już wykorzystać tych postaci. Ja zostawiłem, odrzućmy sobie. Ja, jak widzicie, na ostatnie dwa levele zostawiłem sobie swój najlepszy skład, czyli on będzie taki, że będzie Kara, która będzie wzmacniała, Leonidas obniża od żółtego, Biały Królik obniża w ogóle obronę, Horus wali i tu pewnie wezmę sobie Gullinburstiego. Może jeszcze całkiem możliwe, że na przykład zamiast Horusa 253 na 3 wezmę sobie na przykład tego wariata Johna, który wali 468 jednego, ale zobaczymy, co wezmę. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie zdecydowałem. Myślę, że to nie będzie wielka różnica, ale raczej wezmę Horusa, bo Leonidas obniża 3, Biały Królik obniża jednemu, ale też wali 3, więc ten też walnie 3, więc będę sobie po 3 równo zabijał. I taki jest mój pomysł na tą grę. Spróbujcie zrobić tak, jak ja mówię. Jeśli jeszcze nie zaczęliście, to pamiętajcie, żeby oszczędzać, żeby sobie przeliczyć, które 5 postaci chcecie mieć na ostatnie dwa levele, które 5 postaci chcecie mieć na level powiedzmy 7 i 8, który na 6 i 5 i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakby od góry sobie zaplanujcie, żeby tymi dolnymi zacząć grać, a jeżeli Wam zabrakło postaci, to jeszcze raz powtarzam, bierzcie sobie 3 gwiazdkowe postacie. Kwasir też jest świetny, bo robi minionki i was ochrania, więc powiedzmy na tym trzecim, czwartym etapie, oprócz tego, że macie leczenie, to możecie tworzyć mocne minionki, które no, działają jak wzmocnienie zdrowia, tak? Czyli jak bierzecie Kwasira, to już niekoniecznie musicie brać Rekhetrę, która Wam podbija zdrowie, no bo Kwasir swoimi minionkami podbije Wam zdrowie, w cudzysłowie. Tyle ode mnie, mam nadzieję, że Wam to troszkę pomoże przejść te etapy. Jak nie, to może pomoże przy kolejnym żywiole. Akurat ja się cieszę, bo żółtym mam postaci, zresztą widzicie, mam ich od groma, a i tak trochę się zapędziłem. Natomiast nie wiem, jak będzie z kolejnymi wydarzeniami, bo jeżeli to będzie kolor czerwony, nie wiem, dajmy na to zielony, niebieski, gdzie ja mam po jednym lekarzu tylko w tym kolorze, no to może być ciekawie i słabo. No najwyżej będzie się robiło lekarzy. Zobaczymy. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć!